Cześć ludzie, siema wszystkim. Dzisiaj powiem taki problem dziwny napotkałem, ponieważ włączam internet w routerze, to jest T-Mobile'a, nie polecam tej sieci. I się dziwię, co jest uwalony, ponieważ kot na nim włazi, zwala non stop. Kota wyrzuciłem dawno z pokoju. Niestety powiem taką smutną wiadomość. O, karta kredytowa, nie można widzieć. Łączymy na Xboxie LAN, tak? Na tym Xboxie. Grałem sobie online. Online gry. No i co się stało? Zgadnijcie co, zjarał się modem. Niestety przyjeżdżał z Playa porządny router, który jest odporny na wirusy, wszystko to jest wersja wersji E. Działa. Tu jest klapka na USB, ja tam z tyłu tą klawiaturę podłączyłem. No i niestety spaliłem modem za pomocą laptopa jakiegoś. Laptop działał z XP. LAN miał, to twierdziłem, no dobra, podłączę LAN. No i niestety okazało się, że zjebałem z modem. Nie wiem, do czego nagranie użyję, ale rzucę na YouTube. Plomba niezrywana, bardzo dobrze. Używałem ten router z 2021 roku. Bardzo grałem na nim dużo gier. Dużo spędzałem gry na komputer. Bardzo dużo spędzałem na oglądaniu YouTube innych youtuberów. Pozdrawiam inni youtuberzy, który jest. Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek, żeby powiadomienia przyszły. A w tym opakowaniu jest termopad od PlayStation 2, ponieważ nie udało mi się naprawić z powodu zwarcia spowodowanego też. Ale coś się też uszkodziło, nie reaguje na przycisk, na przykład to nie podłączę, bo się boję, że zwarcie zrobię. Wtyczki. Niestety zjebał mi się router. Tak dosłownie się zjebał. No laptop poszedł do śmietnika ponownie, a router u mnie będzie jako do kolekcji. Niestety był taki problem znowu, bo gramy sobie GTA 5 piracki i co się od razu stało? Zawiesił się komputer i dźwięk. Zestartowałem, dobra, restart, jeb, komputer. Tym przyciskiem button. Tu się włącza ten mały guzik, to taki restart. Zestartowałem, wszystko uruchamiało, uruchamiało. No i nie było dźwięku.
Napierdalałem więc tak FN i ten taki X-em był. Próbowałem plus, minus, plus, minus, co rozwiązałem problemu i nic. Udało mi się zrobić za pomocą aktualizacji przywrócić inny BIOS. 2019 bądź 20. Niestety router się zjarał. Dosłownie muszę zasłonić. Router tak wygląda. Wiem, że chujowo nagrywam dzisiaj. Kartę wyciągłem. Internet mam tylko 60 giga. Był tylko do letnich gier, Metina i Minecrafta i innych. No bardzo fajny, bo dobrze, fajnie, bo lekko świeciał. No i też problem jest taki, że wyłącznik trzeba raz i stuknąć parę razy i uruchomi się taki, uruchomi się. Problem jest taki, że non stop ten laptop zjarał mi całego router. Nie wiem, co się stało routerem, że się spalił, ale coś się spaliło i także dekoder spaliło. No mogę wam chociaż pokazać, jaki dekoder mi chodzi. Kurde, ta obudowa. PlayStation 2 zepsute. Mogę wam pokazać, jaki mi chodzi. Niestety te spalił dekoder. Coś w środku tam jebło zwarcie i po prostu ogień zaczął się palić. Tylko odłączyłem szybko z kontaktu, rzuciłem go na podłogę i deptałem, żeby zgasić O kurwa, widać było. Dobra, nie było ledwo widać, tu nie ma numeru. Jest indziej numer czarnym tle, ale nie powiem jaki numer, bo tylko widać zdjęcie, taką fajną obrazek, nic więcej. Jest pusty, chip i ten. Niestety dekoder nie daje znaku życia. Jest dosłownie zjebany. Tak, niestety spalił mi się też dekoder. Moja rodzina oglądała Trudne sprawy, to mnie do szału działało. Oni zawsze kablówkę używali i oni używali też internet. No i przeszło przez... Ja używam modu Wi-Fi, ale ja już nie będę używał modu Wi-Fi. Jak przyjedzie nowy router z kartą bez limitu, bardzo dobrze. Playa to będę używał. Ta karta jest w telefonie, czyli telefon. Ten router dosłownie jest zjebany. Niestety do śmietnika, bo co zrobię, nie wiem.
On zasilacz działa, nie poszło zwarcie, nie jebło w dół korki, ale na pewno spaliłem se router przez laptop. Router, laptop doszedł do routera i do dekodera. Trzy sprzęty, czyli spowodowane coś było w laptopie, a to było fajne, bo było cyfrowe audio. No fajny ten, kurde. No jak ktoś pyta, że nie ma HDMI, to jakieś stare gówno. Ma HDMI. Niestety spaliło mi się router z powodu. I teraz żałuję się, muszę używać innej sieć lokalną. Niestety używałem 60 giga, a zawsze mi się czerpał, to więc router jest w niebie. Ich idzie do nieba bardzo, służył mi długo. 2021. Nie pamiętam które. A konsolę wam powiem. Udało się złączyć jakimś cudem, fuksem pod HDMI telewizora. Tu jest klawiatura, oczywiście podłączona pod konsolę. Bo padem to wolniej idzie. A wszystko sprawą jest nowy BIOS z 2022. Powód BIOSa. To jest Fera 3. Ja zakręciłem i tu jest ten, co się psuje wentylator, dziwnie zachowuje. Przy uruchomieniu raz kręci, raz zatrzymuje i znowu kręci. Dobra, to jest, chciałem poinformować. Będę nagrywał. Pomyślę, o czym nagrać, tylko ten wideo rzucę. Jeśli będzie ktoś hejtować, to proszę nie hejtować. Jeśli ktoś będzie... Co jest z ręcami? <laughs> Ja piłem kawę jedną. Ktoś będzie łapki dół, to proszę łapki górę. Po prostu nie wiem, co się stało z routerem. I nie wiem, co się spowodowało z modemem internetowym, czy nie działa. Niby mam jakiś tam T-Mobile ZTE, inny, a mój przyjeżdża nowy. Nie będzie unboxingu nagrywany, bo będzie wszystko widać, jakiś numer paczki i tak dalej, na imię, nazwisko. Nie chcę, nie umiem cenzurować wideo. Czy nie słowa, tylko inne takie. Kurwa, zjebał mi się modem. Jeszcze mam inny modem, ale słabszym. Lanem. I nie używam innego, ponieważ jest słaby.
<sighs> Płyta miała problem. To jest AMP Up. Dźwięk wzmacniaczem. Próbowałem wszystkiego, gałkę poruszać, dźwięk poruszać kablem dźwiękowym, nic. Było X głośnik. Mogę wam pokazać. Nie, tu mam wszystkie konta. Po prostu był głośnik i taki X, czyli brak dźwięku i nie było realtka widać. Rating. A ktoś będzie pytać, dlaczego ten napęd używam, to sobie go na razie używałem często do muzyki, odtwarzania. A co się okazało, zjarał też mi się zasilacz, czyli przypadkowo sobie rozkręciłem dla złą. Potrzebuję Molex. Tu jest do Sound Blaster, na przykład Live albo coś, a tu jest ID. EID. Tu macie audio, digital i audio, tu Molex, PUR. Bardzo fajny ten napęd. Niestety moja płyta główna nie posiada tej IDE 44, szkoda, bo to gaming. Obiecuję, że będzie jakaś recenzja na przykład płyty głównej chłodzeń lub monitora, tego co posiadam. Niedługo dostaniecie link do tego monitora, tylko inny model, ale ten sam nóżkę i ten sam ekran i też sam uruchamiający menu, czyli ACOG. A musicie mieć obraz. No. Kurde, tak fajnie router. No to co powiem. Router, dekoder poszedł się w dupę. Bardzo fajny, spoko router, mały, szeroki, bo był minus. Zajmuje miejsca, musiałem jakoś poradzić długim monitorem, żeby nie gdzieś go postawiłem na okno, letko, letko zimny był. Taki router macie na przykład tutaj Power, czyli Power. To jest globus chyba połączenie z siecią, to jest Wi-Fi, to jest LAN i kreski ile macie. To było zajebiste. Ale tak się spalił. Spróbuję go sam naprawić, może jakieś diody rezystorowe, nie wiem. Ale spróbuję go rozkręcić. Nie wiem jak się rozkręca, bo od spodu i tak dalej, i tak dalej. Nie było user manual i service manual motherboard. Tu macie uwalony napęd, sorry. Ale zjarał się niestety płyta główna, chyba routerze. A dekoderze całkowicie coś się podpaliło.
No to wszystko. To jest wyłączony komputer, bo po rozgrywce nie chciało mi się już grać. Wywala Integra do menu główny. Ale cholerna jakość. Podziemie. Niestety wywala, bo z powodu karty graficznej brak. Jest Integra w procesorze, ale nie radzi zbyt dobrze. <laughs> Podkładkę używam sobie pod gaming i taką podkładkę Fortnite możecie zobaczyć. Tylko coś Fortnite jest zbyt spizgany, bo robi znowu ciąg dalszy nastąpi, nie wiem co, zobaczymy. Jak kupię GTX-a, dobra. Pozdro widzów, udostępniajcie filmy i opisie napiszę, co się stało. Będzie link w opisie. Niedługo o tym monitorze i konsoli. Konsola już jest u mnie wykupiona, ale są inne. Bez gier. Może kupić. No bo to wszystko na razie. Cześć. I trzymajcie się dobrze, jak ja mam problem ze spaniem, bo ciągle myślę, co nagrać. Nie mam kalendarzu, tylko Windowsowy i telefonowy. No to cześć i pozdrawiam widzów, pozdrawiam moją rodzinę, jeśli brat ogląda, to też pozdrawiam. I moją małą matkę, jeśli ogląda. Czyli nie ogląda, ale może zobaczy. No, też widzów lubię was, bo nie, na pewno ten dekoder był kupiony na targach. On działał BVBT, ale już nie. Ona, matka oglądała w 2020, dlaczego ja, tu te sprawy i takie tam. Nie, ja też oglądałem coś tam, swoje ulubione kanały. Czekaj, jak? Blok Ekipę i Władcę Much. Czy jak tam było? Fajne filmiki, oglądałem często. Nudziło mi się to od kompa, to przyszłem poglądać. Niestety mój telewizor dostał headshota, ale pokażę, że działa. Nie mam pilota, gdzieś zgubiłem. Nie pamiętam gdzie. Działa, działa. Dobra. Spalony dekoder, zjarany router i laptop. Xboxem dyskusję rozpoczęliśmy, czemu mi nie było widać LAN-u i Wi-Fi, a z powodu router zaczął dziwnie zachowywać się diody. Czyli sygnalizować, tak zaczął mi nawalać. Tak. I dziwnie dawalał, to myślałem, dobra, go zestartuję i zjarał się.
Nie wiem, przyjeżdża z Playu fajny router bez limitu 100, 200 giga. Pozdrawiam też Playa, chciałem zrobić recenzję, nie wiem, czy mogę. Napiszę do firmy Play Polska Messengerze, czy mogę recenzję routera. Jeśli tak, to będę ich pozdrawiał. Jeśli nie, no to okej, jakoś przeżyję bez recenzji routerów. I niedługo też kupuję kartę graficzną. Widać, że nie mam grafiki. Się zjarała. Dobra, kończę wideo. Pozdro widzów, pozdro moich znajomych i fajnego gamera, co nieraz nagrywa gry. Nieraz go oglądam, nieraz nie. Ale po prostu żal mi zrobił się, jak patrzyłem, że router i dekoder nie działa. Matka, moja rodzina mówiła, coś nie chce obraz dać i zaczął się palić. No to wszystko obaliłem książki i szybko dekoder zdjąłem, żeby nic się domu nie podpaliło. I bardzo dobrze postępowałem, szybciej zareagowałem na ten. No i niestety też transmitter HDMI zjarał w telewizorze. Tak, transmitter HDMI. Niestety się zjebał dokładnie. Nie wiem, co to było, ale fajne tego to ja nakleiłem. Tu było walony remoncie. Może jakoś zacząć, ale już za późno. Otworzymy i sprawdzimy w następnym odcinku, co się stało. To jest taki model. Kurde, już za późno i tak możecie hakować i już nie działa. Ten monitor jest w cholerę cienki, bardzo plus. Możecie zobaczyć sami. To nie ma dupy już, tylko cienki. Kiedyś było z dupą CRT-ki najlepsze. A nieraz zrobiło ten psuć wzrok. Ten jest bardzo energooszczędny. Możecie też go wyłączyć. On szybko reaguje na włącznik. No i taka klawiaturka, tylko kupuję nową, bo ta się psuje. Nie wiem, strzałka nieraz nie reaguje, trzeba tak parę razy, albo W, żeby pisało, albo inne literki, żeby nie przerywało. Ja z komentarzu wam odpowiadam, to przerywa, musiałem zmazać. Także patrzę na klawiaturę i na monitor. Klawiaturę, monitor, że wszystko gra. To bo na razie ma... A i pamiętajcie, Żeby ten też będzie Patronite kiedyś, ale najpierw będzie PayPal. I zobaczycie, jak to przelać. Pokażę wam tylko, nie wiem, jak cenzurę daje się. Musiałbym dać, żeby screena nie widzieć tamto maila, bo to najważniejsze, żeby nikt mi nie zmienił hasła. A nikt nie stworzył mi problemów, czy jakieś pornografia. O, ramy to zwykłe, niedługo kupuję dominatory. Siemanara i pozdro widzów i was. Cześć.